Witam w serii podcastu Akademii Liderów Sprawiedliwości, w której rozmawiamy o zmianach w prawie, o ich wpływie na nasze życie, a także o tym, jak przeciwdziałać przestępczości. Uprawnienia do emisji gazów cieplarnianych, ubóstwo energetyczne, tematy, które coraz częściej nas dotyczą, coraz częściej pojawiają się w sieci i będziemy sobie rozmawiać dzisiaj na ten temat z Aleksandrem Jaworem, e, uczestnikiem Akademii Liderów Sprawiedliwości. Cześć, Aleksander.
Cześć.
No właśnie, więc jak to jest z tymi, mm, z tymi uprawnieniami do emisji tychże gazów cieplarnianych? Skąd się w ogóle to wzięło? To jest pomysł Unii Europejskiej, czy też oddolny, jakaś oddolna inicjatywa? Jak to wygląda?
Tak jak się przyjrzę na historię w ogóle, e, historię ochrony środowiska na świecie, no to gdzieś tam po wojnie sobie zaczęto zdawać sprawę, no, że nie jest kolorowo i atmosfera ziemska nie jest czymś, w co można pakować niezliczone ilości zanieczyszczeń. Pierwszym w ogóle takim przyczynkiem do, do tematu związanego z zanieczyszczeniami powietrza był raport sekretarza generalnego O N Z, to jeszcze były lata sześćdziesiąte. No jakby to było takie pierwsze, pierwsze wydarzenie z serii związanej z ochroną środowiska. No i tak, żeby nie przechodzić szczegółowo przez tą historię, no to w tym kontekście kluczowy jest protokół z Kioto. Był to podpisany protokół przez wiele państw i właśnie tam zdefiniowano cele ograniczenia emisji gazów cieplarnianych, żeby po prostu ta średnia temperatura powietrza nie wzrastała aż tak szybko. No i tak naprawdę na tej podstawie Unia Europejska przyjęła potem swoją dyrektywę, w której właśnie wprowadziła ten system uprawnień do emisji gazów cieplarnianych, bo trzeba zwrócić na to uwagę, że to jest nie tylko dwutlenek węgla, no ale tam ten katalog gazów cieplarnianych jest troszeczkę szerszy. No i ta dyrektywa została przyjęta w dwa tysiące drugim roku, a cały ten system uprawnień zaczął działać od dwa tysiące piątego.
Okej, czyli mamy od dwa tysiące piątego już ten system wdrożony, że tak powiem. To jest dyrektywa, więc my musieliśmy ją implementować do siebie. Jakieś roz-, rozwiązania prawne w naszym kraju, w Polsce są przewidziane w związku z tym?
Mhm. Tak, znaczy to w ogóle też, no, dyrektywa wchodziła w dwa tysiące piątym roku. Trzeba mieć na uwadze, że my do Unii wstąpiliśmy w dwa tysiące czwartym, więc yy, musieliśmy w miarę szybko to wdrażać. No i tam była przyjęta pierwsza ustawa yy, no, wdrażająca tą dyrektywę, natomiast teraz już działa bodajże trzecia wersja tej ustawy, yy, ponieważ ten system też się zmieniał i cały czas jest tak naprawdę unowocześniany.
Mhm.
Z tym, że od kilku lat, zwłaszcza od roku dwa tysiące dziewiętnastego, no to mówi się dużo więcej na ten temat, ponieważ no wtedy nastąpił znaczny wzrost ceny tych uprawnień.
Mhm. Dobrze, w takim razie po co są w ogóle te uprawnienia? Ja rozumiem, to znaczy nie masz tego uprawnienia, może tak, co się kiedy dzieje, kiedy nie mamy tego uprawnienia, a powinniśmy je mieć i kiedy musimy w ogóle mieć te uprawnienie?
W dyrektywie, a potem też w naszej ustawie są wymienione podmioty, które muszą być objęte tym systemem, bo to się po prostu nazywa system E U E T S, no to się tak najczęściej, tak się go najczęściej nazywa w mediach, czy w ogóle w Unii Europejskiej. No i generalnie tam są wymienione podmioty i to powiedzmy nie jest tak, że każdy podmiot, który ma komin, mówiąc tak kolokwialnie, natomiast są tam wymienione na przykład branże, natomiast jeszcze w obrębie tych branży mamy na przykład moce produkcyjne. Czyli powiedzmy, jeżeli tam produkcja nie przekracza jakiejś granicznej wartości, to taki podmiot nie musi być objęty tym systemem. Natomiast tak jak się można domyśleć, głównie to dotyczy przemysłu ciężkiego, przemysłu chemicznego, czy to związanego z budownictwem, w sensie produkcją materiałów na rzecz budownictwa, no czy też energetyką, która tak naprawdę jest najbardziej dotknięta tym systemem. Natomiast mówimy tutaj typowo o energetyce z paliw kopalnych i dlatego mówię, że to jest bardziej dotknięta, no ponieważ w Polsce akurat mamy taki miks energetyczny, który sprawia, że z tych paliw kopalnych pozyskujemy bardzo dużo energii.
A powiedz mi, jak wygląda kwestia cen związanych z tymi uprawnieniami? No bo tak, um, działamy w konkretnej branży, powiedzmy jakiejś ciężkiej właśnie, wiemy, że musimy mieć te uprawnienie i występujemy teraz tak, występujemy do ministerstwa, do urzędu o takie uprawnienie i to gdzie składamy właśnie taki wniosek i jak wygląda w ogóle droga przyznania tego i jakie są mniej więcej oczywiście ceny z tym związane. Jakie to, rozumiem, że to jest wszystko uzależnione od tego, ile będziemy emitować tego, tak?
Mhm. E, to znaczy samo to, że jesteśmy emitentem, no to zgłaszane jest do ministerstwa, ministra właściwego do spraw środowiska. On tam ma rozporządzeniem wzór, ustanowił wzór takiego wniosku, no i tam też jest deklarowane, ile tych uprawnień mniej więcej potrzebujemy, ponieważ cele unijne są procentowe, to znaczy o ile chcemy ograniczyć ilość gazów cieplarnianych. No to skoro chcemy, dajmy na to, ograniczyć o pięć procent, no to jakby mamy pełną pulę uprawnień, potem redukujemy je o pięć procent i tyle możemy ich przyznać. No jakby to jest takie założenie ogólnopolskie. Natomiast obecnie coraz mniej uprawnień przyznawanych jest w sposób darmowy i należy je kupować. Jedną z organizacji, które jakby informują o tych aukcjach, to jest Kobize. Natomiast nasze aukcje są realizowane przez giełdę w Lipsku. Ponieważ no tak wyszło w wyniku przetargu, że organizuje to dla nas giełda w Lipsku. No i generalnie są to aukcje, po prostu zgłaszają się ci potencjalni emitenci, którzy muszą tych aukcji, przepraszam, tych, te uprawnienia zakupić. No i co istotne, to nie jest tak, że oni nie zakupią, zapłacą karę i jest wszystko ok. Nawet jak oni zapłacą karę, to i tak muszą potem dokonać zakupu tych uprawnień. No i to jest jakby pierwsza droga, w zasadzie druga. Pierwsza to są przyznane bezpłatne uprawnienia, jednak jest ich bardzo mało.
Bezpłatne.
Druga to jest aukcja organizowana przez państwo. No a trzecia opcja to jest jakby handel wtórny, czyli emitenci, którzy nie wykorzystają swoich uprawnień wszystkich, no to mogą dalej poddać je obrotowi.
A, rozumiem, czyli jak nabędziesz te uprawnienie, to tak naprawdę później ewentualnie możesz je zbyć jeszcze na dalszy podmiot. A te aukcje, aukcje to są takie aukcje w takim sensie, jak sobie wyobrażamy, to znaczy, że ten daje sto, później daje dwieście, daje trzysta, to znaczy oni faktycznie licytują to?
Dokładnie. No z grubsza tak. <laughs> Także
Aha, czyli cena jakby jest minimalna, a sky is the limit.
no tak, tylko no niestety tutaj jest taka sytuacja, że podaż tych uprawnień siłą rzeczy maleje rok do roku. Więc yy, o ile nie ma tych ograniczeń emisji, no to ta cena powinna rosnąć. No i niestety tak się zdarzyło.
Wspomniałeś jeszcze o tym, że mm, w związku z tym, że jeżeli powinieneś mieć to uprawnienie, a go nie masz, to zapłacisz ewentualnie karę. A czy są jeszcze jakieś inne konsekwencje braku posiadania takich uprawnień
Znaczy ja w swoim zainteresowaniu tematem skupiałem się właśnie na tych głównie mhm. aspektach
finansowych?
finansowych.
Czyli finansowo też bardzo dobre wsparcie tak naprawdę do budżetu, bo rozumiem, wszystko idzie do budżetu państwa oczywiście.
<clears throat> Tak, no i budżet państwa oczywiście ma z tego korzyści, ponieważ w statystykach, które znalazłem za raportowanych do, do Unii Europejskiej, no to my tutaj mówimy o dochodach rzędu dwanaście miliardów, ale to było w roku dwudziestym pierwszym i to były takie założenia, około tych dwunastu miliardów. Przy czym bardzo istotny wzrost cen nastąpił w roku osiemnastym. I dlaczego? Wtedy weszła tak zwana dyrektywa MiFID dwa. Większość osób kojarzy ją z tym, że idzie do banku, idzie do domu maklerskiego, chce założyć konto, no i musi wypełniać dróżki, ankietę analizy ryzyka. Czyli w zasadzie podmiot sprawdza, na ile wiesz o, finansow- o rynku inwestycji, surowcach, obligacjach i tak dalej. Natomiast co ciekawe, ta dyrektywa zakwalifikowała również uprawnienia do emisji gazów cieplarnianych do instrumentów finansowych. No i jakby no, ta decyzja moim zdaniem jest no, wręcz jakaś kuriozalna, no bo jak coś, co jest niejako formą podatku, może być kwalifikowane jako instrument finansowy. A w związku z tym, że to zostało zakwalifikowane jako instrument finansowy, no to jest również poddawane obrotowi niejako giełdowemu. No i w momencie, jak do tego rynku dołączyli spekulanci, czy osoby, które, osoby, podmioty, które nie są emitentami, no to nastąpił intensywny wzrost ceny.
Spekulanci?
No, bo takie są po prostu zasady działania rynku. Natomiast no, bardzo mocno wpłynęło to na ceny w Polsce to przede wszystkim prądu, no, ponieważ, tak jak już wspominaliśmy, u nas jest energetyka głównie z węgla, no a węgiel jest bardzo emisyjny. No i potem też drugim takim okresem bardzo szybkiego wzrostu cen, no to był rok dwudziesty pierwszy. I tak naprawdę w tym dwudziestym pierwszym roku no to nastąpił wzrost tam z okolic dwudziestu pięciu euro aż do dziewięćdziesięciu. Tak, te szczyty były na około sto euro, teraz tam to się ustabilizowało od tych dwóch lat na około dziewięćdziesiąt euro.
Mhm.
Mimo że taką kwotę przewidywano dopiero gdzieś tam za ileś lat. Tak naprawdę w najgorszych scenariuszach to przyjmowano, że czterdzieści euro osiągniemy w dwa tysiące trzydziestym. W ogóle budżet Polska jako kraj musi przyjmować politykę energetyczną. Czyli tam przewiduje, co tam się będzie działo w polskiej energetyce przez najbliższe lata. No i w tej przyjętej polityce do dwa tysiące czterdziestego roku środki konieczne do całej modernizacji naszej energetyki wyliczono na ponad półtora biliona złotych. Wpływy z tytułu uprawnień, no to mniej więcej, jeszcze będą inne mechanizmy, z których będziemy dostawać pieniądze z tytułu tych uprawnień, no to tak y, policzyłem, że to będzie około sto trzydzieści miliardów na, y, przy cenach obowiązujących w dwudziestym pierwszym roku. Y, przepraszam, przy założeniach w dwudziestym pierwszym roku. Oczywiście będzie to więcej, natomiast no, widzimy tutaj jakby dużą bez-, dysproporcję między w ogóle założeniami, że do tego dwa tysiące czterdziestego roku będzie ta cena czterdzieści euro, a teraz od dwóch lat mamy cenę około dziewięćdziesiąt euro.
Ponad dwukrotnie większe.
No właśnie, no i to jest bardzo mocno e, odczuwalne przez, e, no tak naprawdę e, przez wszystkich, bo to jest i tam jakiś jeden ze składowych elementów inflacji, e, wpływa na, bardzo mocno na te ceny prądu e, i tak naprawdę jest to część składowa wielu produktów, w których po prostu jakimś składowym procesem produkcyjnym jest jakiś wysokoemisyjny proces. Czy to będzie jakaś, nie wiem, cementownia, produkcja kafelek nawet.
Mhm.
No, także to wpływa na każdy, każdą branżę, każdy element naszego życia.
No słuchaj, w związku z tym, że można obracać jakby tymi uprawnieniami, to czy zdarzają się jakieś przestępstwa na tym etapie, to znaczy jakieś kradzieże w ogóle tych uprawnień, jak to wygląda?
O kradzieżach szczerze mówiąc nie słyszałem, no bo to jest bardziej, nie dostajemy jakby certyfikatów w formie papierowej, tylko to jest raczej obrót, można powiedzieć, porównywalny do akcji na giełdzie.
Mhm. Mhm.
Natomiast tutaj bym bardziej widział ryzyka z jednej strony jakichś przestępstw podatkowych, ponieważ tutaj ta spekulacja, no sama w sobie spekulacja też może być przedmiotem przestępstw. Natomiast raczej bym tutaj nie szukał przyczyn, ponieważ większość podmiotów, która kupuje te uprawnienia, no to raczej je zużyje w całości. Więc tutaj pole jakby do popisu jest niewielkie. Potem trzeba odprowadzić do tego podatek. Tam są różne też interpretacje urzędów skarbowych. Natomiast no tutaj raczej nie widzę aż takiego zagrożenia. Raczej w jakimś tam bardzo małej niszy.
Okej, rozumiem. I zaczynaliśmy jeszcze na samym, na samym początku, może tak, wspomnieliśmy także o ubóstwie energetycznym. Jakbyś mógł w ogóle zdefiniować ubóstwo energetyczne i dlaczego to jest istotny, istotna część dzisiejszego tematu.
Mhm. Generalnie o ubóstwie energetycznym się mówiło od zawsze, natomiast znowu no, wzrosły ceny prądu, no to się zaczęło o tym mówić więcej. No i widać coraz więcej zagrożeń mogących przyczynić się do wzrostu tego tematu. I co ciekawe, ubóstwo energetyczne zostało zdefiniowane w ustawie.
No, mamy legalną definicję.
Tak, mamy legalną definicję w prawie ustawa Prawo energetyczne. No i jest artykuł, ja go po prostu przytoczę, artykuł pięć G B. Ubóstwo energetyczne oznacza sytuację, w której gospodarstwo domowe, w którym nie jest wykonywana działalność gospodarcza, nie może zapewnić sobie wystarczającego poziomu ciepła, chłodu i energii elektrycznej do zasilania urządzeń i do oświetlania. I tutaj trzeba spełnić łącznie trzy warunki, czyli osiąga niskie dochody, ponosi wysokie wydatki na cele energetyczne lub zamieszkuje w lokalu o, lub budynku o niskiej efektywności energetycznej. To jakby ta definicja ma znaczenie do jakichś programów wsparcia, jakie byłyby kierowane do e, takich gospodarstw domowych. Natomiast tutaj też jest zaznaczone, że kryteria są każdorazowo określone w danym programie. E, no i tak jak mówi ta definicja, energ- ubóstwo energetyczne to nie chodzi tylko o to, że ktoś ma za zimno w domu, mówiąc kolokwialnie. No to jest generalnie też bardzo kwestia subiektywna.
Mhm.
Jeden woli tam siedzieć siedemnaście stopni, drugi musi mieć dwadzieścia dwa. Natomiast tutaj też jest mowa o generalnie prądzie jako źródle zasilania wszystkich urządzeń. No, czyli to może być na przykład yy, nawet pralka, która po prostu jest droga w utrzymaniu poprzez wysokie ceny prądu, no przez to, co ktoś rzadziej pierze swoje yy, ubrania. No to też może być jeden z aspektów ubóstwa energetycznego. No i generalnie kogo to dotyka? No tak jak zostało wskazane w ustawie, tutaj mówimy głównie o gospodarstwach, które mają niskie dochody, a jednocześnie muszą ponosić duże wydatki.
Duże wydatki jednocześnie.
Jeżeli chodzi o tą kwestię niskiej efektywności energetycznej, no to to też jest jeden z przyczynków.
jeden z przyczynków do tego ubóstwa, no ponieważ jeżeli jest gorszy budynek pod względem tej sprawności energetycznej, no to trzeba znowu więcej grzać, żeby osiągnąć taką temperaturę. Natomiast też można tutaj mówić o takim ubóstwie energetycznym powstałym z tytułu zachowań behawioralnych. To znaczy, no, niektórzy po prostu się nie przejmują i na przykład odkręcą kaloryfer na maksa i jednocześnie uchylą okna.
O, otwierają okno.
Czyli jakby sami się przyczyniają do tych swoich problemów.
Mhm.
Natomiast myślę, że znowu to jest ta zdecydowana mniejszość. A tutaj przede wszystkim no to mamy zły stan techniczny wielu budynków, które są stare, nie były ocieplane. No a z drugiej strony yy, też z powodu tych niskich dochodów urządzenia są, yy, mają, mają niską efektywność i dodatkowo no, ludzie źle zarabiają. No jakby to jest przyczynek główny do tego, aby mówić o tym ubóstwie. No i o ile w dwa tysiące dwunastym roku w Polsce według, yy, w zależności też od metodologii, no bo tutaj znowu możemy inne kryteria przyjąć,
No tak, jest dość otwarte to jednak. Mhm.
no to w dwa tysiące dwunastym roku było to około czternaście i pół procent, a w szesnastym roku było to już dwanaście i dwa procent. Generalnie w Unii Europejskiej około trzydzieści sześć milionów osób w dwa tysiące dwudziestym roku było dotknięte tym problemem ubóstwa. Natomiast w momencie, jak te ceny bardzo powzrastały prądu, też nie tylko uprawnienia, żeby było jasne, miały wpływ na te wzrosty, natomiast szereg czynników przyczyniło się do wzrostu cen, wzrostu kosztów życia, a w tym kosztów prądu. No i to się prognozuje, że w takiej Wielkiej Brytanii, która raczej w takich wyobrażeniach polskiego społeczeństwa uchodzi za kraj wysoko rozwinięty, gdzie nie ma problemu z jakimkolwiek ubóstwem, no to się tam szacuje, że może być dotkniętych prawie jedna trzecia gospodarstw domowych. Także tutaj mówimy o bardzo dużej skali, skali zjawiska, no ponieważ te ceny prądu bardzo wzrosły. No i też oprócz tych uprawnień bardzo duże znaczenie ma cała polityka energetyczna całej Unii Europejskiej. Po prostu niektóre decyzje są absurdalne, że w prosty sposób przyczynia się do wzrostu tego zjawiska.
Mhm, rozumiem. No, akurat Wielka Brytania wydaje się tak z perspektywy czasu, wiele osób mówi, że Brexit nie do końca po prostu był, e, kolokwialnie mówiąc, udany i miał negatywny wpływ jednak na gospodarkę Wielkiej Brytanii. Ale wracając do tej definicji ubóstwa energetycznego, zatem ok, mamy legalną definicję i wykorzystujemy ją przede wszystkim w sytuacji, kiedy mamy jakieś programy wsparcia, to znaczy, nie wiem, te dofinansowanie na przykład do tych pomp ciepła, et cetera, tak, to wszystko jest po to, abyśmy mieli raz, abyśmy ewentualnie mogli wyjść z tego, albo żebyśmy zmniejszali oczywiście skalę tego ubóstwa energetycznego w Polsce.
Hmm.
Też warto dodać, że właśnie na przykład ten program Mój Prąd, który kojarzymy z tym, że wiele domów posiada obecnie fotowoltaikę, no to też jest finansowany z tych pieniędzy pochodzących z uprawnień.
Mm.
Generalnie pięćdziesiąt procent środków wpływów do budżetu musi być wykorzystane na tak zwane zielone cele z szeroko rozumianą modernizacją energetyczną. Z pozostałą połową mhm. można, budżet może zrobić tam, co sobie mhm. życzy, ale połowa musi być przeznaczona na takie ekologiczne inicjatywy, przy czym jak się spojrzy na listę wydatków, no to na przykład tam jest remont dachu w remizie strażackiej, no bo on się przyczynia do tej efektywności energetycznej, czy też na przykład posadzenie drzew przy jakiejś ulicy w danym mieście.
Eko.
Także to są nawet takie mniejsze inicjatywy.
Mhm. No, no to akurat bardzo dobre rozwiązanie, to znaczy jeżeli są, bo to zwykle duże podmioty jednak nabywają te uprawnienia, prawda? Więc ostatecznie jeżeli ta cena wylicytowanego uprawnienia jest wysoka, jeszcze połowa z tego będzie oddana na te cele wsparcia yy, walki z tak naprawdę z ociepleniem ostatecznie, tak? To się wydaje słuszna inicjatywa.
Teoretycznie tak, natomiast no, tam kwestię ocieplenia to zostawmy klimatologom.
Mhm.
No, natomiast tutaj są takie skutki, namacalne po prostu skutki gospodarcze, które dotykają przede wszystkim gospodarstw domowych, a nie te wielkie podmioty, bo one sobie cenę końcową przerzucą na klientów.
Mhm. To już takie ostatnie, w zasadzie ostatni punkt naszej dzisiejszej rozmowy. Czy są jakieś przestępstwa, czy wykroczenia dotyczące zanieczyszczenia powietrza? To znaczy, czy mamy coś w K K, w K K S-ie? To znaczy w K W w zasadzie, w K K S-ie to pewnie nie.
Mhm. To znaczy generalnie mamy cały rozdział poświęcony przestępstwom przeciwko środowisku.
Mhm.
No i znowu to jest coś, co będzie narastać, ponieważ jeszcze kryteria są coraz ostrzejsze w różnych aspektach. No, w zeszłym roku mieliśmy ten przykład zanieczyszczenia Odry, gdzie no też była mowa tak naprawdę o skażeniu masowym środowiska, co również ma wpływ na, co również wprost jest po prostu przestępstwem i jest zagrożone.
Mhm.
No tutaj mamy zanieczyszczenie środowiska w znacznych rozmiarach i to może być i woda, i powietrze, i powierzchnia, która zagraża, jeżeli to zanieczyszczenie zagraża życiu, zdrowiu ludzi, czy też po prostu obniżeniu jakości wody, powietrza lub powierzchni. No tutaj mówimy o karze od sześciu miesięcy do lat ośmiu, więc jest generalnie taka <coughs> przepraszam, taka część poświęcona tym przestępstwom. Natomiast z drugiej strony jeszcze widzę inne ryzyko. W przypadku ubóstwa energetycznego no to może się pojawić problem u gospodarstw domowych z płynnością finansową.
Mhm.
No i generalnie tutaj jest tak, że w literaturze wskazuje się, no, że właśnie bezrobocie i ubóstwo są wskazywane jako jedne z głównych czynników powodujących przestępczość. I tutaj już mówimy nie tylko o przestępstwach na, przeciwko środowisku, czyli powiedzmy ktoś będzie tymi kolokwialnymi śmieciami palił w piecu, no bo tego jest tak naprawdę coraz mniej, a poza tym zwykle te śmieci mają po prostu bardzo, są bardzo niskokaloryczne, z tego nie będzie dużo ciepła. Natomiast tutaj obawiam się, że jeżeli firmy na przykład będą musiały zwalniać ludzi z powodu zbyt wysokich cen, jeżeli ludzie będą musieli coraz więcej ponosić kosztów na prąd, kosztów życia, no to może się pojawić z tym, że po prostu wzrośnie to ubóstwo w Polsce, wynikające właśnie z tego ubóstwa energetycznego. No i tutaj widzę pewne ryzyko, że może się to przyczynić do wzrostu przestępczości, po prostu takiej typowo przeciwko mieniu, po to, aby ktoś mógł czy to nie wiem, coś ukraść i sprzedać i mieć te pieniądze, no, czy po prostu w jakiś inny sposób próbować się nielegalnie wzbogacić.
Przestępczości. Mhm.
I tutaj widzę to bardzo duże ryzyko, a niestety ta polityka cała klimatyczna Unii Europejskiej nie sprzyja ograniczeniu tego zjawiska.
No, rozumiem. A czy...
Sam system w sobie tych uprawnień nie jest zły, natomiast to, jak to teraz wygląda, no to moim zdaniem rodzi więcej problemów niż korzyści.
Okej, czy ty byś zmienił trochę ten, jakby system byś pozostawił, ale go trochę przebudował po prostu.
Tak, też zajmowałem się tym tematem, mam napisaną pracę na ten temat, właśnie propozycji reformy. Natomiast tutaj podstawowym działaniem, które może cokolwiek w tym systemie zmienić, musi być nietraktowanie tego uprawnienia jako instrument finansowy. No bo to po prostu, tak jak ktoś kojarzy instrumenty finansowe, nie wiem, akcje, E T F-y, obligacje, a to są uprawnienia do emisji gazów cieplarnianych, które tak w sposób pod względem prawnym to nie jest podatek, ale tak pod względem ekonomicznym, no to tak naprawdę mówimy o podatku. I ten podatek ma być instrumentem finansowym, no tutaj się po prostu coś mocno nie klei. I skoro dostęp do tego rynku mają podmioty, które nie są emitentami, no to jest coś nie tak. I to jest podstawowe założenie mojej propozycji reformy, która zresztą jest tam gdzieś w sieci dostępna jako publikacja. To jest podstawowe założenie. Bez tego to nie ma sensu dalej w ogóle dyskutować, bo, bo nic się nie zmieni.
No, okej, rozumiem, ale to już temat jest w ogóle na inną rozmowę, na inny dzień, więc na dzisiaj to wszystko. Bardzo dziękuję Ci za udział w dzisiejszym nagraniu i do zobaczenia. Możliwe, że będziemy jeszcze kiedyś rozmawiać na temat, że tak powiem, zmiany, nowelizacji tychże uprawnień do emisji.
Mam nadzieję, bo temat jest szeroki i ciekawy.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękuję.